Przed towarzyskim meczem z Mołdawią Robert Lewandowski, zapytany o przyszłość w reprezentacji Polski, jednoznacznie zadeklarował, że dopóki ma siłę i chęci pomóc kadrze, będzie to robił. Słowa kapitana miały uspokoić nastroje, lecz w rzeczywistości tylko częściowo ostudziły emocje. W polskim środowisku piłkarskim zawrzało, gdy do publicznej debaty na temat jego nieobecności dołączyły legendy futbolu Jan Tomaszewski i Grzegorz Lato. Ich stanowisko było jednoznaczne, coś takiego, jak odmowa udziału w zgrupowaniu, nie miało wcześniej miejsca. Decyzja Lewandowskiego o rezygnacji z udziału w czerwcowym zgrupowaniu, tłumaczona potrzebą regeneracji po wyczerpującym sezonie klubowym, spotkała się z krytyką nie tylko wśród kibiców, ale także części byłych reprezentantów. Kapitan Barcelony ostatecznie pojawił się w Chorzowie, by obejrzeć mecz z trybun, lecz fakt, że nie był obecny na boisku, był dla wielu ogromnym rozczarowaniem. W studiu TVP Sport Lewandowski bronił swojej decyzji, mówiąc: nie muszę się tłumaczyć. Podjąłem taką decyzję i w tamtym momencie była ona słuszna. Wierzę, że drużyna poradzi sobie beze mnie. Ta reprezentacja nie jest uzależniona ode mnie. Napastnik odniósł się też do krytyki, jaka go spotkała. Ludzie nie mają wszystkich informacji, a wyciągają pochopne wnioski. Nie wszystko da się wytłumaczyć. Życie prywatne to nie teatr. Trzeba umieć postawić granice, by zachować równowagę i nie zatracić się w oczekiwaniach innych, dodał. Jednak nie wszyscy podzielają ten punkt widzenia. Grzegorz Lato nie przebierał w słowach po wygranym meczu z Mołdawią. Nasz najlepszy napastnik odmówił gry w reprezentacji, mówiąc, że jest zmęczony. Ja jego tłumaczeń nie słuchałem, to bez znaczenia. Reprezentantem Polski jest się na całe życie. Jeśli nie chce grać, niech zrezygnuje i skupi się na klubie, nikt nie będzie miał mu tego za złe, mówił w rozmowie z WP Sportowe Fakty. Dodał także, że nie pamięta przypadku, by reprezentant sam rezygnował z powołania, uznając takie zachowanie za nieakceptowalne. W podobnym tonie wypowiedział się Jan Tomaszewski. Były bramkarz kadry narodowej skrytykował obecność Lewandowskiego na meczu w Chorzowie, oceniając, że jego działania były pozbawione zaangażowania. Przyleciał, bo wypowiedzi kibiców i zawodników go do tego zmusiły. Rozdawał autografy, ale zabrakło gestów wobec Kamila Grosickiego. Spodziewałem się, że razem z prezesem i sekretarzem PZPN wręczą mu pamiątkową koszulkę. Liczyłem też, że stanie w szpalerze. Ale go nie było, zaznaczył w Super Expressie. Dla Tomaszewskiego to wyraźny sygnał, że Lewy nie jest już zaangażowany jak dawniej.
Jak mu się nie chce grać w kadrze, to niech nie gra. Ale niech to powie jasno, zakończył były bramkarz. Czy rzeczywiście grozi nam koniec ery Lewandowskiego w biało-czerwonych barwach? Wypowiedzi zainteresowanego nie wskazują na rychłe odejście. Sam zawodnik mówi, że reprezentacja wciąż jest dla niego ważna i czuje się zmotywowany do dalszej gry. Jednak cała sytuacja otworzyła nowy rozdział debaty publicznej, gdzie przebiega granica między obowiązkiem wobec kraju a potrzebą ochrony własnego zdrowia i równowagi psychicznej zawodnika. Wydaje się, że Lewandowski będzie musiał w najbliższych miesiącach jasno określić swoje plany. Oczekiwania wobec kapitana są ogromne, a kolejne spotkania eliminacyjne nie będą już wyłącznie areną sportowej rywalizacji, staną się również testem lojalności i odpowiedzialności wobec narodowej drużyny.